Dzisiaj okazja szczególna i taka część naszej pracy, którą bardzo lubimy. Sadzenie krokusów na plantach i do tego jeszcze z dzieciakami ze szkół. A jeszcze, żeby tej dobroci było mało, to w ramach pakietu sponsorskiego z firmą InPost to współpraca nasza nie pierwsza już z tą firmą. I oprócz sadzenia krokusów na plantach, które na wiosnę będą cieszyć nasze oczy, firma InPost jeszcze zadbała o nasadzenia leśne nieopodal Parku Reduta, ale także o dofinansowanie przyszkolnego ogrodu w ramach projektu Ogrody z klasą. Angażujemy też dzieciaki, więc zarówno edukacja, jak i zieleń tutaj grają pierwsze skrzypce i to bardzo cieszy. Zachęcamy wszystkie firmy chętne do tego, żeby włączyć się w pakiety sponsorskie i wspólną troskę o naszą wspólną przestrzeń.
Na takie współprace zawsze reagujemy z entuzjazmem, dlatego że takie akcje łączą w sobie wiele elementów. Obecnie korzystamy z tego okienka pogodowego, które mamy jeszcze w tym roku, tak żeby na wiosnę planty wyglądały troszeczkę ładniej i były bardziej ukwiecone. Jako InPost for Cities bardzo się cieszymy, że ta współpraca z miastem Kraków w tym zakresie trwa już kolejny rok, bo co roku spotykamy się w którymś miejscu w Krakowie, żeby wspólnie z młodzieżą, z dziećmi ze szkół robić takie akcje i głęboko wierzymy, że ma to sens. Bardzo się cieszymy, że ta współpraca trwa i ma dalej taką formę. Mamy nadzieję, że to, co robimy, będzie cieszyło oczy krakowian i krakowianek.